Drugi sezon Sanatorium Miłości trwa w najlepsze. W sieci co raz pojawiają się informacje o naszych sanatoryjnych kuracjuszach. Okazuje się, że większość z nich miało trudną, pełną goryczy przeszłość. Produkcja postawiła na ludzi po przejściach. Bohaterowie programu zresztą tego nie ukrywają. Tylko w ostatnim odcinku swoją historią podzielili się z Martą Manowską zarówno Waldek, jak i Iwonka. Oboje nie mieli lekko. Waldek opowiedział o tym, jak rodzice oddali go do domu dziecka, ojciec wyrzekł się go, a mimo to mężczyzna przygarnął go na starość. Iwonka zaś opowiedziała o stracie dziecka i śmierci ukochanego męża, po której sama chciała odebrać sobie życie. To tylko dwie z 12 osób, a każda z nich ma trudną historię. Łączy ich poszukiwanie miłości. Tak jest przynajmniej według producenta programu. Rzeczywistość okazała się trochę inna. Jak donosiliśmy wam uprzejmie wczoraj, jedna z kuracjuszek, Wiesia z Białegostoku, powiedziała w wywiadzie, że związek z kimś to balast, a ona nie zamierza się nikim opiekować i z nikim mieszkać. Sami przyznaliście w komentarzach, że to dosyć dziwne wyznanie jak na kogoś, kto publicznie deklaruje szukanie miłości w programie. Czyżby Wiesia miała jakąś podwójną osobowość? Albo tylko grała w programie? Co ciekawe, to Bożenę oskarżyła o bycie marionetką produkcji, a teraz sama miesza się w wyznaniach. W każdym razie Wiesia postanowiła też podzielić się swoją przeszłością z jednym z portali, gdzie opowiedziała o swoim trudnym małżeństwie. Powiedziała, że mąż bardzo ją zawiódł i wtedy po prostu wyrzuciła go z domu. Miała jednak nadzieję, że zawalczy, albo chociaż zainteresuje się dziećmi, które mieli, ale po wyrzuceniu z domu totalnie olał ją i dzieci. Czy dlatego Wiesia teraz boi się wiązać i tak negatywnie wypowiada się o związkach w telewizji? Przypomnijmy, że jeszcze w ostatnim odcinku twardo obstawiała przy tym, że zdradę trzeba wybaczać. Czy żałowała, że nie wybaczyła mężowi?